Mówiła, że zanim doszła do wioski, napadły na nią jakieś leśne monstra.
Mało brakowało. Muszę się stąd wydostać. Muszę jej pomóc. Możesz zejść! Cześć, mała. Zgubiłaś się?
Tak trochę. Ty też?
Ja się nigdy nie gubię.
Mhm, akurat. To co robisz sama w środku lasu?
Szukam zagubionych dziewczynek.
Co ci się stało?
To? Nic takiego. Powiedz lepiej, gdzie mieszkasz.
W Zalipiu. Tam by ci coś dali na te rany.
Skąd właściwie się tu wzięłaś?
Przyszłam statkiem. Kazał mi iść słodką ścieżką i się najeść i powiedział, że poczeka. No i szłam, ale leciał motylek i za nim pobiegłam, no i się zgubiłam.
Czemu tata chciał, żebyś szła słodką ścieżką, wiesz?
No bo nie było nic na śniadanie.
Nie rozumiem.
No, byłam troszkę niegrzeczna. Rozbiłam dzban z mlekiem.
Rodzice pewnie byli źli.
Najpierw mama chciała mi dać w skórę, ale tata powiedział, że i tak jest za dużo gęb do wykarmienia. I że jak pójdziemy słodką ścieżką, to będzie problem z głowy.
Kiedy wyszliście z tatą z domu?
Rano.
I słońce świeciło ci w twarz czy w plecy?
Plecy.
Czyli musimy iść na wschód. To chodźmy, odprowadzę cię. I wytłumaczę twoim rodzicom, żeby nie gubili dzieci w lesie.
Nie możemy! Tu jest król wilków i jego sfora.
Wilki nie mają królów.
Te mają!
Widziałaś go?
Tak, to znaczy nie. To znaczy zza drzew. Był ogromniasty i miał wielkie oczy i wielkie zęby i cały był okropnie, okropecznie straszny.
Widzisz, co mam na plecach? Tego boją się i wilki, i królowie. Chodź, podsadzę cię.
Ech. Wilki!
Schowaj się. Uch, ale zmasakrowany.
Możesz Ale jesteś dzielna.
Możesz wyjść. To, co je zabiło, miało wielkie szpony.
Nawet mój tatko tak nie umie.
A mój umie o wiele więcej. Chodźmy.
Zobacz, coś tam leży.
Poczekaj tu, nie podchodź.
Ale...
Żadnych ale. Zostań tu, muszę coś sprawdzić. Białka nabiegłe krwią, ciągle wilgotne. Zmarł niedawno. Rozchylone usta, przekrwione wargi. O, i język przegryziony. Musiało go bardzo boleć, nim umarł.
Uuu, zmiażdżona klatka. Żebra przebiły płuco. Coś nim podrzuciło i cisnęło o drzewo. Coś urwało mu nogę. Nie, raczej odgryzło?
Fuj, ale okropne.
Stój tam i nie podglądaj! A to co? Wessany szpik. Ciekawe. Zobaczmy. O, coś wyżarło mu wątrobę.
Ble, czemu mu grzebiesz w brzuchu?
Zobacz lepiej, czy masz zawiązane sznurowadła. Wygląda na to, że mała nie zmyśliła tego króla wilków. To wilkołak.
Co mu się stało?
Miał wypadek.
Mhm, akurat. Król wilków go dopadł.
Kiedy dzieci stały się takie przemądrzałe?
A co zrobimy, jak nas dopadnie?
Dobre pytanie. Nie mam srebra, ale mogę zrobić olej.
Olej? Taki z rzepaku?
Nie, taki bardzo specjalny olej. Z psiego smalcu, tojadu, blekotu i wilczej wątroby. Po nim króla wilków będzie bardzo, bardzo bolało.
O ja, ale jesteś mądra. Skąd znasz takie rzeczy? Tatko cię nauczył?
Nie, nie tatko. Wujek. Wujek Vesemir.
Wilki, słyszysz?
Schowaj się. Już ich nie ma, możesz wyjść.
Ale je pocięłaś. Król wilków będzie zły.
Rodzice często wysyłają dzieci na słodką ścieżkę?
Czasem wysyłają, czasem same idą.
A wracają?
No co ty, przecież tam mają co jeść. Tędy, przez jaskinię.
No to prowadź.
Trochę tu ciemno.
Boisz się?
A ty?
Nie.
To ja też nie.
Co?
Król wilków, teraz mi wierzysz?
Wierzę, schowaj się.
Aleś mu dała popalić. Nigdym czegoś takiego nie widział.
Mała, chodź, możesz wyjść. Miałeś szczęście, że tędy przechodziłyśmy. W lesie natknęłyśmy się na kogoś, kto miał go znacznie mniej.
To Jaren. Wracaliśmy spod gajów, kiedy to bydle nas dopadło. Mnie udało się uciec, ale Jaren...
Bez szczegółów, nie przy małej. Masz w domu jakieś bandaże, coś do odkażenia? Trochę mnie poharatał.
Ja to nie, ale mój pan to potężny człowiek, na pewno ci pomoże. Może nawet jaką nagrodę da za ubicie wilkołaka.
No dobra, prowadź do swojego pana.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafię rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję! No, jak tam, dobry gulasz?
Bardzo. Dziękujemy, nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każę przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Dziękuję, ja...
Cii, jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie.
Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
Chcę, muszę ją odnaleźć. Chcę wiedzieć, dowiedzieć się wszystkiego. Nie rozumiesz?
Rozumiem, ale widzisz, tak się składa, że moja córka i żona też zaginęły. Posłuchaj, proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci zaufać? Jaką mam gwarancję?
<laughs> Absolutnie żadnej. Poza moim słowem.
A co jeśli odmówię, bo po prostu nie chcę ci pomóc?
Chcesz się na mnie wypiąć? Proszę kurwa bardzo, ale wtedy ja wypnę się na ciebie i co będzie? Dwie wypięte, bezsilne dupy. Myśl, że szukasz własnej córki. I dasz radę. Kabus! Ten człowiek ma tu immunitet. Nikt nie może go niepokoić. Nie rób oczu jak ciele. To na potwierdzenie mojej dobrej woli.
Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Próbowałeś ich szukać?
Od razu rozesłałem ludzi, ale oni się do tego nie nadają. Ostatni worek ziarna to by chłopu spod ziemi wydarli, ale człowieka w życiu nie znajdą. Poza tym Velen to bagna i podmokłe lasy. Mnóstwo niedostępnych kryjówek. Jeśli ktoś chce kogoś ukryć, to tylko tutaj.
Może ktoś się porwał. Masz wrogów?
Tam, tacy wrogowie, nic nie warte chujki i wkurwieni chłopi. Żaden nie ośmieliłby się podnieść ręki na moją rodzinę. A ci starzy, którzy może i by się ośmielili, dawno gryzą piach.
Przed ich zniknięciem działo się coś niezwykłego? Zachowywały się jakoś inaczej?
Coś niezwykłego? Nie. Chłopi raz przyszli ze skargą, że potwór zagryzł babę przy studni, a wcześniej jeszcze jakąś dziewuszkę, ale to zwyczajna rzecz w Velen. A moje kobiety? Anna po staremu cicha jak myszka, a Tamara zajęta swoimi sprawami. Nic niezwykłego.
Dwóm kobietom musiało być ciężko żyć w takim miejscu.
Co to znaczy w takim miejscu? Miały tu wszystko, czego zapragnęły. Przepiórki na obiad? Proszę bardzo. Niebieskie wstążki tu są wedle życzenia.
Chodziło mi o towarzystwo twoich ludzi. Nie naprzykrzali im się?
To banda skurwysynów, ale znają swoje miejsce. Wiedzą, że gdyby któryś choć raz krzywo spojrzał na Annę albo moją córeczkę, zajebałbym jak psa.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć ci drzwi. Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. Rozumiesz? Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry. To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To nasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę. Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili. Ściana ma inny kolor. Jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz? Wielkością pasuje. Baron i jego żona. Wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie.
O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak ułamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Może doszło tu do walki. Poszukam śladów. Głębokie szczerby. Ktoś musiał przywalić czymś ciężkim. O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad. Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Świerczyna. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego. Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę. Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera. Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran. Ołtarzyk. A więc wieczny ogień dotarł też do Velen.